Siema. Chciałem Wam pokazać swoją stronę internetową. Widzicie? Tutaj moją stronę internetową. Są tu różne porady. Akurat tutaj są porady na głównej stronie, jak konfigurować Liveboxa. Za chwilę Wam pokażę adres dokładny, żebyście widzieli. O, tu jest ten program nasz. Tutaj jest adres mojej strony internetowej. Porady komputerowe. Widzicie? O. Porady, pauza komputerowe, pauza i, pauza nie, pauza tylko, .siteor.pl. Na tej mojej stronie też są filmy. O, wejdziemy w zakładkę filmy. I tutaj są filmy, na przykład podłączanie Livebox 2.0, NetiaSpot, jak podłączyć na system i7, no i tak dalej, i tak dalej. A zejdziecie kawałek niżej. Jak skutecznie składać router. Włączę obojętnie jaki film, na przykład ten. Chwilę. Mnie się trochę załaduje. Ten film. No. Ciekawe.
Połączenie z siecią bezprzewodową Wi-Fi. Za chwilę odkryjesz zalety bezprzewodowej sieci Wi-Fi. Dzięki niej będziesz mógł cieszyć się całkowicie bezpiecznym dostępem do internetu bez użycia kabla.
I tak dalej. Są filmy, poradniki. A jak na przykład widzicie zakładkę Download, to tu piszę, jak skonfigurować Livebox 1.0 na Wi-Fi. I tu jest film, który pokazuje, jak skonfigurować Liveboxa pod Wi-Fi. Strona się nazywa Porady komputerowe i nie tylko. Tu jest takie logo tej strony. Z dnia na dzień na tej stronce mojej będzie coraz więcej programów, filmów, poradników do pobrania w zakładce Download, jak i również filmy do obejrzenia. O. A na stronie głównej będzie coraz więcej różnych poradników, nie tylko związanych z konfiguracją routerów, ale także różne inne poradniki. Zjedziemy na sam dół. Widzicie, wszystko jest opisane o tych Liveboxach akurat. Ale z dnia na dzień będzie coraz to więcej różnych innych poradników na tematy różne, windowsowskie tematy, programy będą opisane, różne moje pomysły, które po prostu ja zrobiłem, na przykład coś zmajstrowałem, chcę się tym pochwalić, też tu się znajdą. Także zapraszam do odwiedzenia mojej stronki internetowej, porady komputerowe i nie tylko. Znajdziecie tu dużo różnych ciekawych porad na temat elektroniki, komputerów, gry, poradniki do gier też tu się znajdą. W sekcji download będą poradniki do gier. Jak na przykład macie jakąś grę przygodową i nie umiecie sobie przejść, nie dajecie sobie rady, no to właśnie w zakładce download znajdą się te poradniki do gier. Także zapraszam na moją stronę. Proszę odwiedzać, nie pożałujecie. No, to by było na tyle, co chciałem powiedzieć.